Hejo, z tej strony Eleven, a to jest Notes of Obsession. Nie wiem jeszcze, o czym jest ta gra, wiem, że ma coś związanego z Music Boxem, jest to jakiś horror indie, nie credits, how to play. Mamy tu nakręcanie pozytywki i przełączanie pozytywki. Wiem, jest to gra, którą wielu z was mi polecało, jest to gra prawdopodobnie na jeden odcinek, z tego co wiem. Więc zobaczmy. Play. Hej, hej! Jestem z przyszłości i może najpierw przeczytam wam prolog, bo jednak jest to wprowadzenie do tego, co się dzieje w grze i jest to dość istotne. Harriet nie była szczęśliwa ani trochę. Od kiedy jej mąż opuścił miasto w poszukiwaniu pracy, musiała odbierać Michaela z ćwiczeń hokejowych. Kiedy Michael był gotowy do wyjścia, Harriet również była gotowa, aby nakrzyczeć na niego, co mu tak długo zajęło. Kiedy dotarli do domu, Harriet czekała miła niespodzianka. Jej mąż wysłał jej paczkę z jego podróży. Zawsze wiedział, jak ją rozweselić. Wewnątrz była piękna pozytywka z rosyjskim designem. Poczuła, że jej powieki robią się coraz cięższe, więc usiadła sobie obok pozytywki i postanowiła troszeczkę odpocząć. To był bardzo długi dzień. Zdecydowanie potrzebowała troszeczkę snu. Prolog, może powinien był to przeczytać najpierw, ale zobaczymy to potem. Ogarniemy. Więc polecaliście mi tę grę, ponieważ jest podobno nieźle straszna, ewentualnie bardzo fajnie zrobiona. Jest dość ciekawa, interesująca, więc hej. <laughs> No cześć. <laughs> Oj, to jest Nie mogę tego już otworzyć, tak? Okej. Tu jakieś listy. O, tu jakiś nożyk, którym prawdopodobnie będzie można popełnić morderstwo na mnie. Ktoś go weźmie i mnie zabije, ja się założę. Chociaż wątpię, prawdopodobnie morderca jakby się tu miał włamać, to by wziął swój własny nóż. Notatki obsesji. <clears throat> Więc co, na czym to może polegać? No pewnie mamy znaleźć jakieś notatki i je przeczytać, ale ja tutaj żadnych nie widzę. Music Boxa też jeszcze nie mamy. Może ja po prostu pominąłem coś bardzo istotnego, bo jestem debilem. Wydawało mi się, że coś słyszę, ale pewności nie mam. Okej. Przewrócone krzesło to nie może oznaczać <laughs> nic dobrego. Tam dalej nie wejdę. Co? To jest wyjście właściwie? Nie, tam jest jakiś pokój. Okej. Aha. Music Box tak sobie nagle zaczął grać i tutaj wlazłem? Niepokojący widok. Niepokojący korytarz długi. O nie! Mówiłem, że jest niepokojący.
Press E to interact. No hej, pozytywko. What? A, czyli tym otwieramy Music Boxa i go aktywujemy. I dzięki muzyce widzimy jakieś podświetlone rzeczy, ale nie możemy się ruszać. E to interact with symbols, o, dlatego. No halo. Pokaż się. Aha, ja już wlazłem w interakcję z tym przedmiotem, z tym obiektem i go znalazłem, więc musimy go tak szukać. Tu jest kolejny. Ale zakładam, że skoro możemy ich... Wait. Hej, co? Co jest? Ja wylazłem przez te drzwi. A muszę znaleźć te dwa symbole w tym pomieszczeniu, aby się wydostać. Boję się, że jak za długo nakręcę tę pozytywkę, to trzeba będzie przed czymś uciekać i się chować, bo coś będzie nas słyszeć. No i będę miał wtedy malutki problem, tyciuśki. Coś, czego nie widzę, coś, czego... Myślę, że ogarniam, ale może jednak tak naprawdę nie ogarniam. Mogę to wziąć, bo tak mi się wydawało. Tego tak wcześniej nie było. Niepokojące to troszkę. Albo ja zgliczyłem jakąś grę, albo ten symbol jest gdzieś ukryty. Tu jest. A tobie co odwaliło? Klasyka. What the fucking... Czy ja znowu wychodzę w tym samym... Are you fucking shitting me? What the fuck? Ja się chyba nie mam stąd wydostać. Ja chyba mam po prostu zamknąć mordę i siedzieć cicho. Co jest grane?
Proszę odejść od drzwi, wychodzę. A, czy ja już mogę otworzyć? Oj, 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 oj. Co jest, kuźwa? Kontrol, aby kucać, ale po co? Skrypi jak cholera. Kto tutaj był i czemu to zrobił? Czy ten dźwięk tej pozytywki go przywołuje? Go, bo zakładam, że to jest zazwyczaj on, bo jestem kobietą, więc zazwyczaj tak te historie się toczą. Dobra, zamknę mordę! Gdzieś tutaj coś? Tam jest jeden symbol. Czy ja potrzebuję drugiego? Potrzebuję drugiego. O. On się za mną obraca, prawda? On się obrócił trochę w tę stronę. On się za mną obrócił. To nie jest już śmieszne. To jest jeden i ten sam pokój. Zrobiło się dziwnie cicho. Zaraz coś jebnie. Tylko raz. Czy to jest dobry pomysł, żebym tego użył teraz, naprawdę? Wiedziałem, że coś się zdarzy. Może my stąd uciekajmy, skoro to jest potrzebny tylko jeden symbol. Bo się coś się stanie, coś się stanie złego. O! Od nowa. To trochę mi przypomina Silent Hill PT, bo tak wchodzimy w kółko, w kółko, ale jednak coś się zmienia. Tylko tym razem już właściwie mam ze sobą Music Boxa. I właściwie mogę wejść do tego pomieszczenia, a tutaj byłem na górze. Coś jest nie tak.
Czy ja właściwie mam tutaj znaleźć jakiś symbol gdzieś dookoła? Okej, będę cicho. Jest symbol, okej. Więc ja tak miałem coś znaleźć. Co to za dźwięk, który tak narasta? Coś tutaj się święci dziwnego. Więc zakładam, że miałem... Mam znaleźć trzy symbole, okej. Jeszcze dwa. Chociaż mam wrażenie, że im więcej gram tą pozytywką, to tym bardziej mam przechlapane. To jest takie moje dziwne wrażenie. Tędy nie przejdę, tu jest jakiś symbol. Skoro... Oj, Jesus, ich jest dużo więcej. Okej. Zapomnijcie o tym, co powiedziałem o trzech symbolach. Ich jest dużo więcej. Okej, mamy już ich kilka. Ej, epicki koncept na grę, tylko gdyby jeszcze ktoś mógł ten music box usłyszeć. Nie wiem, czy to właściwie jest zaimplementowane do tej gry. Widzę cię. Kolejny symbol. Zaraz się przejdziemy na górę. Jeszcze jakiś w kuchni powinien być. Jeszcze brakuje mi raz, dwa, trzy. Brakuje mi trzech. Więc znalazłem trzy tutaj na dole. Zakładam, że jakiś w kuchni też musi być. Nawet słyszałem, jak się gdzieś pojawia, bo jestem taki dźwięk. Hej! Hej, spokojnie. Gdzie on się pojawia tutaj? Nie widzę go. A jest. Ojej, co jest? What the fuck? Czym ty kuźwa jesteś? O kurwa, ale paskudne. O, ja idę na górę. O, tego jest więcej! Tego jest więcej. Czy to tylko moja wyobraźnia, bo to się teleportuje? To tylko moja wyobraźnia. Mam bardzo zjebaną wyobraźnię najwyraźniej. Okej, więc to nie jest ani ona, ani on. To jest coś. I prawdopodobnie ja to coś przyzwę dźwiękiem pozytywki, ale muszę znaleźć pozostałe dwa znaki. Tutaj chyba było, prawda? To jest na dole. To jest jeszcze na dole. Jest.
To już jest tutaj? Are you fucking shitting me? Mam chyba wszystkie symbole. Mam wszystkie symbole, prawda? To wszystko. Mogę zamknąć drzwi? Aj. Aj, nie mogę. O, jest źle. To po mnie idzie. Fix it! Napraw co? Napraw co? Co ja mam naprawić? Ale mam ciarki. O jasna cholera! Mam wszystko. Ja właściwie... Wow! To właściwie ja wziąłem ten nóż? What? Czy już naprawiłem wszystko? Ej, patrząc na tamten obraz zakrwawiony, ta dziewczynka wygląda bardzo dziwnie, więc zakładam, że ja jestem w tej grze tą matką. A to coś dziwne. Okej, więc właściwie prolog mieliście na samym początku, ja przeczytałem go dopiero teraz. Teraz patrząc na to z tej perspektywy, Michelle, jako ta dziewczynka, zakładam, że to jest Michelle, nie Michael, mam nadzieję, że się nie pomylę. Skoro ona i Michelle były w domu, a mąż wysłał jej prezent, pozytywkę, to zakładam, że od tej pozytywki wszystko się zaczęło dziać cokolwiek dziwnego, bo do tej pory wszystko było normalne. Ta pozytywka jest jakaś dziwna, opętana, demoniczna i zakładam, że ona przez tą pozytywkę widziała swoje dziecko jako potwora. Więc czy ona zabiła swoje własne dziecko? Czy w tej chwili ja pomogłem jej to zrobić? Nie wiem, to może być tylko moja interpretacja. A co wy uważacie na ten temat? Dajcie znać w komentarzach. Tymczasem dzięki wielkie za obejrzenie. Dzięki wielkie za podesłanie tej gry. Jeżeli chcecie sami ograć, to link macie w opisie. Jest darmowa. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.